Czerwone światło.
O! No, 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 no.
Ewa odpada.
Oj, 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 oj.
Przegrałam.
Uh-oh.
Zielone światło. Czerwone światło.
Uh-oh.
Alicja wyeliminowana.
O, rety.
Zielone światło.
Jej, wygrałam!
Gratulacje, Stefi! Stefi, wygrałaś! A to oznacza, że Ewa i Alice muszą pomyć wszystkie naczynia.
Oj, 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 oj.
O, no nie!
Zróbmy to, Alice.
Okej.
Okej, dobra robota.
Żeby wygrać, wystarczy stanąć na odpowiednim pudełku.
Uh-oh.
Nie wskakujcie na złe pudełko.
Na pewno to wygram.
3, 2, 1, start!
Tak.
3, 2, 1, start!
No, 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 no.
Haha! Alice, odpadasz! Gotowe? 3, 2, 1, start!
Yes! Yes!
O, tak.
A?
Poszczęściło mi się.
Mnie też. Yeah!
Gotowe do startu, start!
Jej! Okej. Jej!
Haha, Ewa, odpadasz!
Jej, wygrałam!
Gratulacje, Stefi!
Haha, Stefi wygrała, a to znaczy, że musicie posegregować wszystkie śmieci.
Oj, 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 oj.
Okej, zróbmy to.
Plastikowe butelki idą do plastiku. Skórka banana do organicznych. Świetna współpraca.
Sortuj śmieci i dbaj o naturę.
Witajcie w wyzwaniu muzycznych krzeseł. Stop!
O nie, odpadam.
Alex, przegrałeś. Stop!
Yeah!
Bye bye. Jej!
Chyba przegrałam.
Stefi, przegrałaś.
Uh-oh.
Dlatego musisz posprzątać swój pokój.
Tylko ja? A co z resztą? Alice! Alex!
Nie smuć się, Stefi. Pomogę ci.
Okej.
W moim pokoju jest taki bałagan. Co robić?
Pomogę ci. Well done! Zbierzmy to wszystko do pudełka.
Dodajmy trochę zabawy do tych porządków.
Woo! Yeah!
Hello?
Ostatni.
Dobra robota!
Dobra robota. Dziękuję za pomoc, Ewa.
Dzieciaki, zawsze dbajcie o porządek w swoim pokoju.
Wyścig rozpoczyna się teraz!
Hurra!
Co? Czy to remis?
Teraz twoja kolej.